W tym tutorialu pokażę, w jaki sposób wgrywać gry i programy Java na Samsunga F480. W tym celu musimy mieć zainstalowany program TkFileExplorer wersja 2.2, podłączony telefon do komputera pod USB, zainstalowane Samsung PC Studio i potrzebne sterowniki. W uruchomionym TkFileExplorerze przechodzimy w pozycję Setting, klikamy COM, wybieramy port komunikacyjny, pod którym jest telefon podłączony, potwierdzamy, klikamy Connect, przechodzimy do katalogu exe na telefonie, katalogu Java, Games, przechodzimy do komputera, odnajdujemy katalog, gdzie mamy przygotowany plik do przerzucenia, pliki jar i jat w katalogu o tej samej nazwie, prawy klawisz, lewym wybieramy Download, następuje przerzucenie katalogu z plikami do pamięci telefonu. OK, pliki mamy przerzucone, klikamy Disconnect. Następnie trzeba zaktualizować bazę danych w telefonie. Tu krótki filmik. Wchodzimy w menu serwisowe. Wybieramy opcję Internals. Wpisujemy klucz. Zatwierdzamy, potwierdzamy. Przechodzimy do pozycji Storage Settings. Następnie wybieramy opcję Update Media Database, pozycja 2. Aktualizowało. Update Java Database, pozycja numer 3, aktualizacja. I zapewne ostatnia pozycja w menu telefonu. Create AX Data File. Zaktualizowało. Dajemy wstecz, wstecz, wstecz. Bezpiecznie wychodzimy z menu serwisowego. Przechodzimy do gier.
Mamy grę. To wszystko, jeżeli chodzi o ten etap poradnika. Do usłyszenia w następnej poradzie.